W płockim wolontariacie od kilku dni szyją maseczki ochronne. Są one wykonane z bawełny, dlatego nadają się do prania w wysokiej temperaturze i mogą być wykorzystywane wielokrotnie. Pierwsza partia trafiła już do pracowników i pacjentów obydwu płockich szpitali. Na apel prezydenta Płocka Andrzeja Nowakowskiego do akcji włączają się kolejne osoby i firmy, które zaoferowały wykrój i szycie maseczek oraz zakup materiału. Kolejne partie maseczek zostaną przeznaczone między innymi dla pracowników Hospicjum Płockiego i P C K.
Modernizacja Alei Kilińskiego wkroczyła w kolejną fazę. Drogowcy rozpoczęli przebudowę skrzyżowania alei z ulicami Wyszogrodzką i Słoneczną obok Rogatek Warszawskich. Wiąże się to z koniecznością całkowitego wyłączenia ruchu drogowego w tym miejscu. Samochody i autobusy jeżdżą objazdami. Informacje o zmienionych trasach czerwoniaków znajdziemy na stronie internetowej Komunikacji Miejskiej. Między rogatkami w kierunku Podolszyc nie pojedziemy przez maksymalnie pięć tygodni, czyli do trzydziestego kwietnia. Remont skrzyżowania jest częścią kompleksowej inwestycji w Alei Kilińskiego. Na całej jej długości powstaje kanalizacja deszczowa, nowa jezdnia, chodniki, oświetlenie, a także droga rowerowa. Koszt prac to blisko czterdzieści milionów złotych. Zakończą się latem tego roku.